Charles the Fourth, King of Bohemia and Holy Roman Emperor, had a long and successful reign. The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than seven thousand people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas the Fourth, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits. He even failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins.
Witajcie po jakiejś, no, całkiem sporej przerwie. Mamy tutaj grę Kingdom Come Deliverance, gra historyczna jak najbardziej, dwa tysiące ósmy rok. Gra nie jest już taka świeża, wykonana przez studio czeskie. Dosyć długo Czesi tworzyli tą grę, żeby zapewnić jak gdyby tutaj bardzo wysoki poziom realizmu. Pokażę Wam środek gry, bo jestem akurat w trakcie wykonywania, że tak powiem, już końcowych, wydaje mi się, zadań w grze, więc przedstawię Wam, jak rozwijać postać, jak gra w ogóle jest stworzona, jaka jest fabuła pokrótce. No więc zaczynajmy, wczytam tutaj ostatni zapis. Jak widzicie, jesteśmy tutaj w, w stadninie koni. W, stadninie koni w Neuhof. Co rzuca się pierwsze w oczy? To to, że gra jest bardzo fajnie wykonana, jest y, dobra oprawa graficzna, y, bardzo fajne efekty graficzne. No dwa tysiące osiemnasty rok, wiadomo, że już teraz to troszeczkę pewnie poszło do przodu. Jasne, że są też pewne błędy. Często gdzieś zawieszamy się w drzwiach, nie możemy przejść, bo mamy na przykład psa, który nam przeszkadza i tak dalej. A więc o czym jest gra? My jesteśmy Henrykiem, Henrykiem Kowalem, synem Kowala, który no niestety znalazł się w nieodpowiednim miejscu i czasie, a mianowicie w czternastym wieku król Karol czwarty umiera, czeski król, a jego następcą staje się syn, nieudolny władca, któremu większe są igraszki w głowie niż rządzenie krajem. Jego brata do wkroczenia na ziemię czeskie, dewastowania ich i oczywiście o walki o tron. No i w tym wszystkim jest nasz syn Kowala Henryk. Henryk wychowywany w Skalicy, jest prostym chłopakiem, choć wydaje się być troszeczkę nieprzeciętny w stosunku do swoich kolegów, ze względu na to, że jest sprytniejszy, jest troszeczkę bardziej zaradny, to on właśnie będzie tym głównym bohaterem opowieści. Gra to oczywiście role-playing, czyli rozwijanie postaci, zdobywanie doświadczeń, no i wykonywanie kolejnych zadań. Jakie tutaj mamy rzeczy? Przede wszystkim uzbrojenie. Tutaj mamy wszystko to, co możemy na Henryka nałożyć. Czyli mamy tutaj cztery rodzaje na przykład odzienia na nogi. Mamy tutaj od ochrony rąk do strzelania z łuku, po rękawice oraz oczywiście cztery rodzaje <clears throat> odzienia wierzchniego. Jakieś medaliony, kaptury, kolcze, hełmy i tak dalej. Miecz, tarcza, łuk. To oczywiście możemy wszystko tutaj nosić. Oczywiście są różnego rodzaju <clears throat> czynniki kształtujące naszą, naszą postać, czyli przede wszystkim poziom główny. Tutaj mamy różne dodatki. Po odkryciu danego poziomu postaci głównej możemy potem, jeżeli mamy tą minimalną, minimalny poziom już zdobyty, możemy odblokować. Tak jest z każdym innym aspektem rozwoju postaci. Mamy tutaj atrybuty od siły po ekspozycję, retorykę i tak dalej. Te, które można rozwinąć, te mają dodatkowe umiejętności, które możemy wykupić po osiągnięciu odpowiedniego poziomu. Tak samo jeżeli chodzi o walkę, mamy tutaj nie tylko różne rodzaje broni, których możemy używać, których Henryk może używać, ale również też obrony i walki wręcz, które możemy rozwijać oczywiście dodatkowymi umiejętnościami. Umiejętności ogólne, czyli takie typowo codzienne, takie jak kradzież, psiarz, ciekawa rzecz, bo możemy mieć psa, który na przykład łowi za nas zające, może wywęszyć wroga na ścieżce. Konserwacja broni, jazda konna. To wszystko bardzo jest przydatne, jeżeli oczywiście jest wysoko rozwinięte. Różnego rodzaju wzmocnienia, jak na przykład moc kwiatów, jeżeli mamy dużo ziół w kieszeniach, wpływa to na naszą aparycję. Nasza reputacja w każdej miejscowości to też jest bardzo ważne, bo jeżeli reputacja spadnie, to wtedy no, w danej miejscowości jesteśmy wrogiem publicznym. Bardzo ciekawe w grze jest to, że mamy tutaj opis e, nie tylko warunków średniowiecza z tamtego okresu, ale i bardzo ciekawych opisów historycznych e, dotyczących właśnie zawodów wykonywanych e, przez mieszczan, przez chłopów, e, wydarzeń, które wydarzyły się właśnie w przeciągu e, schyłku czternastego wieku, najważniejszych postaci, jak i całych narodowości, jak Kumani, którzy tutaj razem z Zygmuntem, węgierskim królem, przybywają i są niezwykle okrutnymi najeźdźcami. Mamy tutaj też różnego rodzaju poradniki, e, czyli wytłumaczone, jak, e, na czym polegają ikony, które pojawiają się w grze, oraz ewentualnie też mamy tutaj do swojej dyspozycji sterowanie dotyczące na przykład, na przykład handlu. Dobra, mapa. Mapa wydawałoby się, że jest mała, bo mamy tutaj raptem kilka większych miejscowości i, wie, i wsi, ale mimo wszystko pozwala to naprawdę na eksplorację na długie godziny. Ja w tej chwili mam już w grze chyba, zdaje się, trzydzieści parę godzin. Są też punkty szybkiej podróży. No i cóż jeszcze? Tutaj mamy nasz dziennik. Tutaj zapisywane są wszystkie zadania, które mamy do wykonania. Oczywiście od zadań głównych, pobocznych i takich malutkich zleceń, po te, które już są wykonane. Co jest głównym zadaniem? Głównym zadaniem to jest odszukanie morderców naszej e, rodziny e, i odzyskanie miecza, który wykonał nasz ojciec przed przededniu swojej śmierci, który miał trafić do jednego z możnych właśnie pana Radzika, ale nie trafił ze względu na to, że został, zostaliśmy obrabowani właśnie w Skalicach, kiedy przybyliśmy po najeździe, głównym najeździe Kumanów. No, rabusie rabowali, co było pod ręką, no i między innymi właśnie ukradli nasz miecz, ostatnia pamiątka po naszym ojcu. To jest głównie, główne zadanie. Oczywiście jest mnóstwo innych dodatkowych zadań. My teraz zobaczymy, co mamy w ogóle do zrobienia. Przede wszystkim... E... A, mam takie ciekawe zadanie. Muszę zdobyć zbroje kumańskie, głównie hełmy, żeby użyć ich do napadu razem ze swoimi dwoma takimi kolegami, do napadów na e, ludzi na trakcie. A więc e, bardzo ciekawa misja. Muszę napaść na jakiś obóz kumański i zdobyć te hełmy. Dobra, zajmiemy się tym teraz. No to tutaj sobie wybieramy. Jeżeli jest taka tarcza, to wtedy i na naszej mapie dane zadanie jest uaktywnione. Zobaczcie, tu są te obozy. Jeden, drugi, trzeci. Jest kilka tych obozów. No, możemy się tam udać i, i właśnie no i spróbować właśnie zdobyć te uzbrojenie tych kumanów węgierskich. Czy nam się to uda? Właśnie, to jest bardzo zasadniczy problem. Dlaczego? Ponieważ w tej grze niezwykle, niezwykle trudna jest walka wręcz. Nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak bardzo. Jak bardzo trudna jest walka wręcz. Dobrze. A więc tak, przejedziemy się e, tutaj i stąd ruszymy sobie już pieszo, znaczy na koniu oczywiście, do tego obozu. Oberża po drodze, ruszamy. Tak wygląda podróż po mapie. Oczywiście tutaj mogą być jakieś zdarzenia losowe, ktoś może nas napaść, może być zablokowany trakt, jacyś bandyci. Oczywiście ci, którzy też polują na Henryka, mogą nas tutaj napaść. I oczywiście albo bierzemy w tym udział, albo możemy spróbować ominąć to y, takie zdarzenie. Y, Im wyższy poziom <clears throat> w zwiadzie, tym łatwiej będzie nam ominąć właśnie to zdarzenie. Bardzo podoba mi się tutaj e, grafika. Powiem wam szczerze, że jest bardzo realistycznie. Można poczuć się jak w średniowieczu. Jest ten znój, smród, ta prostota <clears throat> tego świata średniowiecznego. I uwielbiam, kiedy jadę na koniu, rozglądając się po tych okolicach, naprawdę czuję się, jakbym tam był. Naprawdę niezwykła imersywność, to jest bardzo popularne ostatnio słowo. Dobra, a więc jedziemy. No to teraz pytanie, czy jedziemy we właściwym kierunku. Tak, jedziemy. Musimy cały czas trzymać się tej ścieżki. No. Możemy też posłużyć się znacznikami na kompasie.
u góry. Musimy się kierować w kierunku literki D. <clears throat> Jeżeli ktoś grał w Wiedźmina, no to w Wiedźminie łatwiej było na pewno nawigować w, w swoim położeniu. No tutaj troszeczkę bardziej trzeba zwracać uwagę na to, na jakieś punkty charakterystyczne, na to, co jest w okolicy i tak dalej. Mamy tutaj tego swojego naszego psa. On jest bardzo pomocny w momencie, kiedy, kiedy już jest umiejętność na przykład atakowania czy łowienia zajęcy, to bardzo jest pomocne. No akurat ja już mam rozwinięte to na tyle, że, że piesek mi bardzo pomaga. I na pewno przyda się też w ataku na tych kumanów. A czy mi się ich uda zabić? <laughs> To jest y, sprawa nie do końca się uda. O, zobaczcie, jest zając. Możemy... O, proszę. Upoluj zająca, ty kundlu. Poluj. Proszę bardzo. O właśnie, bierz tego zajęca. Masz. Jest. Dopadł go? No. A tu co, co się dzieje? Jakaś... O, o. <clears throat> Słyszę węgierski, czyli mamy tutaj do, do, do czynienia właśnie z Węgrami. Zdaje się, że to są Kumani. No to nic, będziemy mieli szybciej walkę po prostu. Miecz, tarcza, wszystko gotowe. Zając przyniesiony. Świetnie. No cóż, może szybciej znajdę dzięki temu. E, dzięki temu zbroję. O, Mio, tak, to ja. Bierzemy zajęca. Mięso zająca się przyda. Hej, kumanie! Co tam u ciebie? Bierz tego cia majdę. Ach, nie chcę konia spłoszyć, ale niestety już go spłoszyłem. A niech to. Nie jest łatwo, jak widzicie. Zdychaj, ty ścierwo! Morderco!
Nicsak, nicsak, mi bújt itt elő?
O! O, niełatwo, niełatwo.
Jól van, győztél, feladom.
Ott van egy a A teremtési!
Ty węgierska kupa, kupo gówna. Chodź tu. Oj! Oj! Atakuj! O, pies właśnie się tu przydaje, bo dzięki temu wróg nie może się zablokować. Co to się stało? Spadł ze skały? Tu? O, jest! Załatwiony! Patrzcie, jak szmata poleciał. Dobra, a gdzie jest ten drugi? Nie widzę go. W każdym razie mamy tutaj e, ucho Kumana, za które dostaniemy u burmistrza jednego z miast e, pieniądze. No i co? Najważniejszy kumański szyszak to jest właśnie to kumańskie spodnie, takie byle jakie, kumańskie zarękawia, to może się też przydać. Podbijane rękawice, szlachecki kołnierz. Hmm. Wędzona kiełbaska dla mojego pieska, jak najbardziej wzmocniona kumańska kolczuga. Świetnie. Kumańska uprząż też się przyda. I bandaże. Reszta to nic znaczącego. Potrzebuję trzy takie kumańskie hełmy. O, ściemnia się. Niedobrze. Trzy kumańskie zbroje. Dobra. Czy tamten też został zabity? Prawdopodobnie. Co to? Kumański toporek. Bierzemy go. O, jestem już przeładowany, jak widzicie. Dobra. Wezwijmy konia. Jest bardzo fajne. Widzicie? Zagwiżdżę i koń już jest. Bardzo podobnie jak w Wiedźminie. Dobra, teraz sobie przerzucimy, bo jestem troszeczkę już pełny. Buty łowieckie. No, myślę, że warto by było je nawet sobie wymienić, bo chociaż nie, te są nie, podobne mają tutaj czy współczynniki. Nałożymy sobie na konika. Kumańska uprząż. Też na konia. Szyszak kumański. To schowamy. Zarękawia. O, te kumańskie zarękawia mi się podobają. Bierzemy pikowany czepiec. No, pikowany czepiec. Ten nasz jest lepszy, więc ten sobie schowamy. Odbijane rękawice. Nasze są lepsze. Tak. Wzmocniona kolczuga kumańska. Też schowamy. O, nasz koń już jest przeładowany. No to nieciekawie, nieciekawie. Ach, niech to. Hmm.
No dobra, no nic. Trochę nam się udało tutaj e, zmniejszyć ilość tych naszych rzeczy. Zobaczmy, co tam jest w tym obozie. Hmm. Może jeden z tych kumanów... O, jest, idzie. Dobra. Cześć, kuman. Przyszedłem tu po ciebie. Bierz go. Bierz tego szmaciarza. A niech to. Jest za daleko. I za ciemno. Jest tu jakaś skrzynia. Bardzo trudno ją będzie otworzyć. A więc nawet nie próbuję, bo sobie tylko wyłamię. Eee, mają tutaj garnek. Można wrzucić do garnka. O, zobaczcie. Ja sobie tutaj mogę albo jeść z garnka, mogę też ugotować. Na przykład mam mięso zająca, prawda? Więc sobie je ugotujemy. O, i mamy e, dwadzieścia cztery gotowane zajęczyny. No i właśnie na tym to polega. Troszeczkę survivalu, R P G, e, trochę takiego, no jak to w R P G, trochę zagadek też jest, prawda? Takiej przygody. No, taktyki może już nie za bardzo, bo nie mamy tutaj jakichś dodatkowych bohaterów, którymi moglibyśmy sterować. To nie jest Mount and Blade, ale naprawdę całkiem przyjemna gra. Przede wszystkim realizm. Nie ma tu żadnych krasnali, jakiejś magii. Po prostu jest realnie. E, ciężko jest wygrać. Na początku jesteśmy naprawdę nikim. Musimy takim zwykłym chłopem, podrobem po prostu <clears throat> dłubiącym w nosie. <clears throat> A z czasem no, stajemy się coraz lepsi w walce i w fechtunku, no i w ogóle we wszystkim, w retoryce, w charyzmie, w handlu, więc naprawdę już i nawet kiedy odwiedzamy jakieś miejscowości i tak dalej, to, to czuć to po prostu, że, że jesteśmy inaczej traktowani, inaczej na nas patrzą. Dobra, no i myślę, że tyle. Tutaj załatwiliśmy tych kumanów. Ja się tutaj prześpię i tamtego dorwę, on prawdopodobnie wróci do obozu, więc wtedy go sobie tutaj załatwię. A wam już bardzo dziękuję i zachęcam, bo naprawdę ciekawa gra, jak ktoś lubi historię. Myślę, że się mu bardzo, bardzo spodoba. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć!